Handel generuje 19% PKB, więc jest bardzo ważnym czynnikiem, jeśli chodzi o rozwój naszego kraju. Dlatego jest bardzo ważna, silna i stabilna pozycja handlu.
Kongres Nowoczesnej Dystrybucji jest to bardzo potrzebne wydarzenie, dlatego że ono pozwala prowadzić dialog nie tylko o tematach zrównoważonego rozwoju, ale także szeroko o tym, jak powinna się rozwijać współpraca pomiędzy producentami, handlem a dostawcami usług.
Very interesting place. We can meet people, we can discuss, we can debate.
Jak co roku coś nowego, widać, że jest duża niepewność na rynku. Szukamy wszyscy rozwiązań, które pomogą nam jak najlepiej przetrwać ten niepewny czas.
Myślę, że to jest bardzo potrzebny kongres. Dużo ciekawych tematów, dużo ciekawych osób. Świetna okazja do wymiany myśli, do networkingu.
Bardzo podoba mi się organizacja, podoba mi się taki, powiedzmy sobie, porządek obrad, trzymanie się czasu.